Siemano YouTube, tu jesteśmy Rozrywka T V. Ze mną dzisiaj jest...
Jej, siemanko! Jesteśmy teraz u jego, w jego domku.
No.
Czekajcie, moment, bo tutaj mi się rozwaliło coś.
On to zaraz przyjdzie. Dobra, dzisiaj będzie znowu tutorial o kostce Rubika.
Nie, nie poszedłem kupa, nie piszę tego.
Dobra. I zrobimy, jak rozmontować i potem znowu złożyć. Ta kulka w środku czasami się rozlatuje, to też to pokażemy.
Quitsu. My mamy Quitsu wersję druga, a kule są różne.
No.
Na przykład y, z, kostka z, z Rubik's kropka com. Tak, kostka z Rubik's kropka com nie da się rozłożyć. To znaczy dopiero po roku można ją dopiero rozłożyć, więc no pozdro.
Dobra.
Y, tylko to powiem i pokażę, jak wygląda. Y, dobra, pokażę jeszcze.
Ja już zacznę może. To wyciągać to jest bardzo proste, po prostu rozszerzacie te dwa i wyciągacie.
Co to się stanęło?
Dobra, teraz to po prostu powyciągacie, mo-, możecie powyciągać sobie wszystkie.
Nie będę potem.
Po prostu wyciągacie, bo tutaj są takie jakby klipy i je można rozszerzyć, żeby włożyć potem. I one czasem wypadają, ale to pokażę, jak je złożyć.
A, jeszcze jest jedno. Sponsorem odcinka jest Hipopotam E U. Yy, tak, tam zamawialiśmy kosteczki.
Dobra, to jest kostka Rubika. Tak, bez, no kula.
Kula.
Wygląda trochę jak Bakugan.
Krzyż. Yy, czekajcie, pokażę tylko. Tu jest krzyż. Krzyż jest yy, podstawowy. To jest podstawowy krzyż. Tak, krzyżek to jest, a krzyż jest podstawowy.
Dobra, daj. No i dobra, składacie tak, że najlepiej jest zacząć kolorami, bo wtedy macie pewność, że nie pomieszacie, bo może nie wyjść. I tak,
Tak, tak samo jak Matic i czasami.
rozszerzacie sobie te dwa i wkładacie, czyli ja pokażę. Rozszerzacie i wkładacie. Tu już mam jeden włożony. Dobra, teraz włożę drugi.
Czekaj, tylko pokażę jeszcze tą. Tak wygląda właśnie ta z Rubiksa. Tu mamy znaczek, tu jakby ktoś chciał zamówić. Tutaj kula się w ogóle, no nie rozwala się kula. Yy, mam ją miesiąc chyba, a patrzcie, jak się dopiero rozszerza. Patrzcie, no ledwo co, ledwo co.
To, to dlatego ta kostka nie jest tak zbytnio używana.
Yy, no jest używana, ona jest do Speed Cube'u niby. Yy, chodzi dość wolno, tak słabo, ale całkiem dobra na podróży, jest bardzo mała w porównaniu do Wittu.
Wittu.
Naszej Wittu.
Tam mamy odcinek o Wittu.
Nie zwracajcie uwagi na dźwięki.
<laughs> <laughs> Lol.
No, czekaj, ja ci ustawię jeszcze bardziej kamerę. O.
Dobra, mam pierwszą ściankę, trochę sfailowałem tu, to ja to wyciągnę może. Jezu, co ja zrobiłem? Ja może powyciągam wszystkie.
A, i zaraz po tym nagrywamy vlog informacyjny o tym, co się będzie działo na naszym kanale. I wszystkie informacje.
Dobra, jedna ścianka ułożona. Teraz przekładziecie tak i wkładacie dalej. Bez skojarzeń.
A, czasem to ciężko wchodzi.
<laughs> Przy ostatnim ciężko wchodzi.
Te kółko. Jeżeli to źle robimy, to podajcie linka do filmiku, w którym jest to lepiej wytłumaczone. Z chęcią zobaczymy.
Żebyśmy mogli się poduczyć.
I zhejtować przy okazji. Chłe, chłe, żartujemy.
Bo my najlepsi.
Nieprawda. A, i tutaj tak, tak się prezentuje z hipopotam E U, jak się ją zwin z, z tego wywuje. O, bardzo przyjemnie. No i zmieszcza się do torby. Wszystko jest super fajnie.
O, skoczyło, to już mam zieloną też. To wygląda jak niebieskie, ale to przyskoczyło.
A, i zachęcamy do komentarzy, bo jeszcze nie mamy ani jednego komentarza na naszym kanale, więc chore.
Dobra, teraz jest masakryczny moment, bo żeby to włożyć, to trzeba wszystkie te rozszerzyć, żeby ten trójkącik był rozszerzony.
Nieprawda, to jest bardzo proste, ja tego się już nauczyłam.
Tylko no.
Ja mogę pokazać, jak to się wkłada. Jak mężczyzna to potrafi. Źle, źle wkładasz! Źle ci wejdzie!
No to ty to włóż.
Póki to jest ostatni, to patrzcie, jak to wygląda po rozłożeniu, tak? Mogę to rozłożyć?
No daj ja zrobię.
Patrzcie, tak to wygląda od środka.
Zrobimy odcinek też czyszczenie, czyszczenie, bo
Tak się, no właśnie, ale to się, bo właśnie on ma już brudno. Tak się czyści tą kostkę. Tak, tak, tak się, jak jest to otwarta, tak wygląda druga część. I za, naprawdę, Wii tu się opłaca kupić, bo to jest bardzo przyjemna kostka.
praktycznie nie da się ją zepsuć, bo wszystko się rozkłada. Wszystko.
Proszę.
Nawet ta kulka się rozkłada.
Widzicie, to tak wyglądają na trzy części, ale to, ja tego teraz, ja to potrafię złożyć. Spokojnie, Andrzeju. Ja tu, tu nic nie naprawię. Ym, jak chcecie, to zrobimy jeszcze tutorial.
To zrobimy nawet jak nie będą chcieli. Chłe, chłe.
Jaki fail podczas nagrania.
Dobra, to ja zaraz wrócę.
Ja i przyjmuję kanał.
Kurczę, oj, poleciała.
Suń się.
No, że po, poszedł i przyszedł i dupa.
No na swoje miejsce.
Dobra, ja siedzę, bo jestem wyższy oczywiście, muszę się...
Dobra. Dasz mi to?
No czekaj, to trzeba teraz... Już to prawie złożyłem, Mateuszku.
Głośniej musisz mówić.
Jest, jest! Ba, zobacz, ba! Ba! Jest, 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 jest. O!
Daj. Mati teraz złoży.
Chyba dobrze złożyłem.
No, bardzo dobrze złożyłeś chyba.
No dobrze, patrz. Fail. E, nieważne, tutaj troszeczkę się sprawy pokomplikowały.
Yy, przepraszamy za to, po prostu on jest... Mm, dobra.
Sam w ogóle tego by nie złożył, więc dobra. A kogo chcę tu uczyć? Przepraszam bardzo. Profesjonalistę.
Umiem już złożyć kostkę Rubika dwa na dwa.
Jakby, pobiłem właśnie. Dzisiaj pobiłem rekord życiowy. Wczoraj pobiłem rekord życiowy.
Dzisiaj rano, dziewiętnaście sekund.
No, dziewiętnaście sekund.
A mój rekord życiowy to jest minuta czterdzieści.
Patrz, bo tu się tak wkłada. Drodzy widzowie, on się nie zna. Tutaj w tą dziurkę trzeba idealnie trafić i wcisnąć, bo to wtedy to o, to się tu wgniata i to wtedy później jak to się wbije, to, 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 to się wylatuje się. Patrzcie. No, moment, teraz kamerę.
Znowu źle to składasz.
Jest dobrze teraz, patrz, wszystko jest dobrze.
No dobrze, dobrze.
Patrzcie, tutaj się wgniata to tak mocno, bo to, to ciężej jest teraz. O, widzicie, już się jeden rozszerzył, wchodzi biało, ale nie dam rady, nie dam rady, bo to jest masakra. Nie polecamy rozkładać kostki Witu. Ostatnio po tutorialu mieliśmy, po unboxingu mieliśmy lekkie problemy włożone.
O!
Tak jak mówiłem, mocno trzeba pchać w dziurkę. No,
<laughs> Ja teraz szybko rozłożę i złożę, bo jestem taki koksu.
no, koksu. Ktoś go musiał nauczyć.
No, jego algorytmy używałem.
No, mój, mój sposób, bo ja go, ja go wymyśliłem oczywiście.
No, trochę zedytował po prostu L B L i to jest teraz jego algorytm. Dobra, to ułożę na białym.
Nie algorytm, tylko sposób. Nie widać ci czoło, nie pokaż swoją fryzurę.
Co?
Mateusz. Patrzcie, patrzcie go, patrzcie. Musiał za kamerę złapać.
No ty mi kazałeś.
No co ty, ty tak złapałeś. A i będziemy zawsze, będziemy, jak będziemy kończyć. Będziemy takie...
Wiesz, teraz mi nie widać czoła, to tak głupio wygląda. Jakbym był łysy. Hmm. I tak jak już mówiłem na poprzednim filmiku, jestem Ben Śniepenka.
Ma... Nie jesteś.
Jestem.
Nie jest.
Mam kanał na YouTubie, on mi po prostu nie wierzy, nie mogę mu pokazać pasów do mojego konta. O.
To kiedyś poproszę go, żeby wbił na to konto.
No i tam nagramy razem filmik.
Dobra. Dawaj.
Będziemy oczywiście, a, informacja podstawowa, będziemy na Meetupie. Tak, będziemy na Meetupie, możecie nas tam zobaczyć, koszuleczki będą, patrzcie.
Będziemy. Nie będę.
Będą koszulki, patrzcie, mamy własne koszulki. Tu białe, białe, to będą białe.
Weź.
I tam będziecie mogli dostać nasze podpisy, czyli Rozrywka T V, inaczej Rozrywka dla Młodzieży. Tak mamy nazwane, no taki kanał wrzucę mamy Rozrywka T V, tak samo jak robi... Yy...
Kuba, weź, przestań, bo my nie mamy żadnych...
A, jak robi Multi, no, Multi ma nazwę ma na Minecrafcie Nether, coś tam, coś tam, a tak naprawdę na YouTubie,
Na meetupa jedziemy po to, żeby zobaczyć swoich ulubionych youtuberów. Bo, no, nie jest żadnych...
no każdy ma YouTubera. To jest Denitro Rozwiniak, to jest jego Bóg, a mój to jest Bóg internetu, mój to jest Remek, Polski Pingwin i Vertes. Kto jest za mną, łapka w górę, kto jest z, z Matim, łapka w dół.
Łapka też w górę. Wszyscy łapki w górę.
Tak. A hejterzy niech dają komentarze.
Łapki w górę.
Patrzcie, on to układam, to jego rekord życiowy to trzy minuty.
Minuta czterdzieści, więc nie kłam widzów. Co ja tu... O, jest.
Jest! Po minucie jest! Jest! Ułożył! Mistrz leci! Dobra, no to teraz będziemy nagrywać dla was blok informacyjny. Weź się tak podwyż.
I czyszczenie kostki Rubika, bo moja jest tak już wpajdana, że masakra.
Podwyż się. No dobra, to...
Siemanko, narka.
Piona!